Życzymy sobie i wam, by nas było stać na święty spokój, szczęścia ile się da, miłości próg, mądrych ludzi wokół.
Jest mi bardzo miło i z ogromną radością witam Was na dzisiejszym naszym jubileuszu. Z tej, w, w tym miejscu chciałabym oczywiście powitać na początku naszych oficjalnych gości. Witam serdecznie pana Emila Sawickiego, sekretarza marszałka województwa mazowieckiego. Są dzisiaj również z nami władze powiatowe. Witam serdecznie pana Adriana Ejsmonta, starostę powiatu pruszkowskiego. Witam również członków zarządu powiatu pruszkowskiego. Szanowni Państwo, jest z nami pan prezydent Piotr Bąk. Powitajmy go. Równie gorąco witam radnych miasta Pruszkowa.
Lubię, lubię wracać tam, gdzie byłem już. Pod ten balkon pełen pnących róż. Na uliczki te znajome tak, do znajomych drzwi pukać, myśląc, czy, czy nie stanie w nich czasami ta dziewczyna z warkoczami. Lubię wracać w strony, które znam, bo wspomnienia zostawione tam, by się przejrzeć w nich, odnaleźć w nich choćby nikły cień pierwszych serca drżeń, kilka nut i kilka wierszy z czasów, gdy kochałaś pierwszy raz.
Serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczystą galę z okazji jubileuszu pięćdziesięciolecia istnienia Miejskiego Ośrodka Kultury imienia Aleksandra Kamińskiego Kamyka w Pruszkowie.
Stanowiące centrum życia kulturalnego Pruszkowa placówka wyróżnia się w całym naszym regionie bogatą ofertą przedsięwzięć edukacyjno-artystycznych oraz wydarzeń towarzyszących. Miejski Ośrodek Kultury współtworzą osoby o wielkiej pasji i kreatywności, doskonale rozumiejące potrzeby lokalnej społeczności. Czerpiąc z bogatych tradycji ziemi pruszkowskiej, inicjują Państwo szereg wartościowych i nowatorskich przedsięwzięć przyciągających nie tylko mieszkańców miasta. W ciekawych zajęciach artystycznych i ruchowych, koncertach, spektaklach czy wystawach chętnie uczestniczą osoby w każdym wieku, a panująca tu ciepła i rodzinna atmosfera sprzyja rozwijaniu zainteresowań i talentów. W dobie postępującej komercjalizacji wielu dziedzin życia troska o pielęgnowanie narodowego i regionalnego dziedzictwa nabiera szczególnego znaczenia. Dlatego jestem pełen uznania dla dokonań pracowników placówki na rzecz pielęgnowania wspólnej tradycji, a także zwiększania dostępności kultury i kształtowania pozytywnego wizerunku Pruszkowa. Wierzę, że dzięki kontynuowaniu efektywnej współpracy z lokalnymi władzami samorządowymi instytucja będzie nadal dynamicznie się rozwijać, unowocześniać i poszerzać zakres oferowanych aktywności. Gratuluję jubileuszu pięćdziesięciolecia M O K u w Pruszkowie. Cieszę się, że przy tak doniosłej okazji mogę uhonorować placówkę medalem pamiątkowym Promazowia za wybitne zasługi na rzecz województwa mazowieckiego. Życzę Państwu kolejnych lat bardzo owocnej pracy, wielu nowych pomysłów na ciekawe projekty kulturalne oraz samych sukcesów. Z wyrazami szacunku podpisał Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego.
W dniu dzisiejszym przepiękna rocznica z okazji pięćdziesięciolecia istnienia Miejskiego Ośrodku Kultury w Pruszkowie, Kamyk. Chciałbym złożyć serdeczne gratulacje i wyrazy uznania tutaj na ręce pani dyrektor za wyjątkową działalność na rzecz kultury i sztuki. Chciałbym powiedzieć, że to miejsce stało się wyjątkowym sercem w powiecie pruszkowskim, jeżeli chodzi o takie centrum kultury i mm, możemy zobaczyć naprawdę artystów w pełnej krasie, którzy mimo swojego młodego wieku mogą zaszczycić nas swoją kreatywnością, głosem e, oraz różnymi ukrytymi talentami, które właśnie w, tej, w tym miejscu mogą rozwijać i Zobaczyć przed szerszą publicznością. Za to również chciałbym serdecznie podziękować. Dziękuję przede wszystkim całemu zespołowi, który wykonuje tak ważną pracę, bo bez zespołu wiemy, że ciężko byłoby nam wykonywać te swoje mm, wszystkie marzenia, cele, które przed sobą stawiamy. I chciałbym w tym miejscu również życzyć kolejnych e, jubileuszy, kolejnych sukcesów i wszystkiego, wszystkiego dobrego. Pani dyrektor, tutaj kwiaty kwiatów lipy również odbiorę.
Tak, dziękuję bardzo. Ja tutaj proszę o wsparcie. Szanowni Państwo, piękne nagrody. Może o scenę.
Z głęboką radością staję tutaj i z dumą pragnę życzyć Państwu najserdeczniejsze życzenia i gratulacje z okazji tak wspaniałego jubileuszu, jakim jest pięćdziesięciolecie Miejskiego Ośrodka Kultury Kamyk. To święto to nie tylko rocznica, to coś więcej. To uroczystość dla i hołd dla miejsca, które przez pół wieków budowało kulturę i tożsamość Pruszkowa, tworząc w ten sposób przestrzeń dla rozwoju talentów, artystycznych marzeń i międzyludzkich więzi. To pół wieku pasji, odwagi, twórczej pracy, która zmieniała nasze miasto, życie jego mieszkańców i zmienia nas nadal. Od pięćdziesięciu lat Kamyk bije w rytm pruszkowskiej kultury, gdzie pokolenia mieszkańców odkrywały piękno sztuki, a przede wszystkim własną kreatywność. Ale ta piękna historia nie byłaby napisana sama, nie stworzona by była, gdyby nie zwykła osoba, pani Wiktoria Kulesza, której nie ma dzisiaj między nami, ale która w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku podjęła się prowadzenia i stworzenia ośrodka w niezwykle trudnych warunkach, bo przypomnijmy, biuro Miejskiego Ośrodka Kultury mieściło się w Urzędzie Miasta, a swoją działalność Miejski Ośrodek Kultury prowadził w zaprzyjaźnionych klubach spółdzielczych. Kolejne lata to znakomita współpraca władz miasta z różnego rodzaju instytucjami, takimi chociażby jak Zakłady Naprawcze Taboru Kolejowego, które podpisały porozumienie i M O K mógł się przenieść do i znaleźć swoją pierwszą siedzibę w Domu Kultury Baśń, w Kinie Baśń. Ale dzięki staraniom władz miasta W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Miejski Ośrodek Kultury otrzymuje swoją pierwszą siedzibę w domu pedagoga. A dzięki decyzji Wysokiej Rady otrzymuje imię Aleksandra Kamińskiego Kamyka, pedagoga, harcerza na stałe związanego z historią Pruszkowa. W dziewięćdziesiątym siódmym roku stery ośrodka obejmuje Szczepan Nowak, którego serdecznie witam i pozdrawiam, który wraz z wtedy z młodą, pełną pasji Ewą Sową, jak się później okazało kolejną dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury, uczynili to miejsce otwarte dla każdego. Na młodych, na starszych, na tych, kto, którzy dopiero szukali swojej drogi artystycznej i na tych, którzy już ją odnaleźli. Dzięki wizji Ewy Sowy, serdecznie pozdrawiamy, i nieustannej pracy, to nie Kamyk podążał za trendami kultury, ale to trendy kultury w Pruszkowie podążały za Kamykiem. Od dwa tysiące osiemnastego roku, dzięki decyzjom ówczesnych władz miasta, Ośrodek Kultury przenosi się do Centrum Dziedzictwa Kulturowego, a od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku czuwa nad nim pani Amelia Werys-Grabowska, westalka kulturowego ogniska, łącząc tradycję z nowoczesnością i otwierając kolejne rozdziały tej pięknej historii, oplecionym wyjątkowymi wydarzeniami, koncertami, spotkaniami przepełnionymi delikatnością, subtelnością na wysokim poziomie artystycznym. To również Uniwersytet Trzeciego Wieku i Uniwersytet Dziecięcy. Dlatego dzisiejszy jubileusz jest świadectwem pracy nie tylko dyrektorów, ale wszystkich, którzy przez te pół wieku tworzyli jedną wielką, twórczą, artystyczną rodzinę. To dzięki ich pasji, zaangażowaniu i sercu M O K stał się symbolem otwartości, współpracy i nieustannego poszukiwania nowych artystycznych dróg. Życzę, aby kolejne lata działalności były wypełnione sukcesami, inspiracją i niegasnącą energią tworzenia kultury dla ludzi blisko ludzi i przez ludzi.
Niech Miejski Ośrodek Kultury Kamyk nadal rozwija i jednoczy mieszkańców, pozostając miejscem, z którego Pruszków może być dumny dziś, jutro i przez kolejne dekady. Przez te pięćdziesiąt lat symboliczny kamyk stał się kamieniem, abym powiedział nawet, że opoką pruszkowskiej kultury. Gratulacje. Pani dyrektor, te skromne kwiaty są jakże wielkim podziękowaniem za wkład i pracę nie tylko tworzoną przez Panią i Pani pracowników, ale przez wszystkie dekady, które mogliśmy oglądać i doceniać. I jesteśmy przekonani, że Miejski Ośrodek Kultury Kamyk w Pruszkowie nigdy nie zostanie starty z pamięci naszych kart, a wręcz przeciwnie, będzie tą historię naszego miasta tworzyć. Dziękuję bardzo.
Spotkań, twórczości, wzruszeń, pracy setek osób, zaangażowania tysięcy mieszkańców. Dziś świętujemy jubileusz naszej instytucji, ale tak naprawdę świętujemy i celebrujemy przede wszystkim ludzi, którzy ją tworzyli i tworzą. Gdy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku objęłam funkcję dyrektora, miałam pełną świadomość, że wchodzę do miejsca z historią, ale i z dużym potencjałem. Choć każdy z moich poprzedników sprawował swoją funkcję tak naprawdę w innym czasie, to mogę Państwu powiedzieć i e, mogę to zaznaczyć, że łączyła nas wszystkich na pewno świadomość tego, że kultura jest fundamentem naszej lokalnej społeczności.
I za to, że zawsze, ale to zawsze możemy na Panią liczyć. Bardzo dziękujemy. Tutaj w imieniu całego naszego zespołu.
Także szanowni Państwo, drodzy goście, ja to oczywiście, ja oczywiście o tym nie wiedziałam, troszkę mi tutaj mój zespół e, scenariusz zmienił, e, ale tak jak powiedziałam, kultura to również improwizacja, dlatego e, ja chciałam mój zespół e, zaprosić na scenę i przedstawić Państwu
Food, I said castle then in silence. What if I try get some on your feet into the ocean? 'Cause I'm in too deep. Please, won't you stay, stay a little longer, babe?
tutaj e, statuetka specjalnie, szanowni Państwo, zaprojektowana na tą wyjątkową okoliczność, za wiele lat pracy, za wkład, za serce, za to, co Pani stworzyła, za to, co ja i kolejne osoby będziemy mogli kontynuować. Podziwiam, dwadzieścia cztery lata to naprawdę kawał historii, kawał życia i kawał serca. Wielkie gratulacje.
Tak, dziękujemy bardzo. Prosimy oczywiście o brawa. Tę historię i twórczość pani Marzeny. Ogromne serce, pasja. Wiem, pamię- pamiętam e, słowa, kiedy Państwo opowiadaliście mi. Czasem było trudno, czasem nie było warunków, ale my działaliśmy. E, Ta współpraca pani Marzeny z Miejskim Ośrodkiem Kultury to były naprawdę przepiękne i niesamowite występy teatralne. Drodzy Państwo, ja pamiętam, mam takie wspomnienie, jak pierwszy raz znalazłam się na próbie u pani Marzeny, to słuchajcie, tak myślałam, wejdę na chwilę, zobaczę, jak tam będziemy organizacyjnie sobie wszystkie sprawy załatwiać. I drodzy Państwo, tak usiadłam i tak zostałam do samego końca. Pani Marzena, oprócz tego, że jest wspaniałą osobowością, bardzo dobrym człowiekiem o naprawdę wielkim sercu, to e, przepięknie prowadziła naprawdę tutaj wiele dzieci i młodzieży, które dzisiaj przyprowadzają również swoje dzieci na zajęcia. Szanowni Państwo, wielkie brawa, Marzena Kozłowska.
Przepraszam, ale ja muszę, muszę cokolwiek powiedzieć, bo gdyby tutaj E K G i ciśnienie, to po prostu ja nie wiem, tętno, ciśnienie w kosmos. Proszę Państwa, ja jestem przeszczęśliwa, że tu jestem, chociaż momentami było mi trudno. E, dziękuję za trzydzieści trzy lata pracy w M O K-u. Dziękuję za przecudne dzieci, młodzież, dorosłych, którzy tu do mnie przychodzili na zajęcia.
Miejskiego Ośrodka Kultury. Ja e, tutaj tak lubię nazywać go najjaśniejszą gwiazdą M O K-u. Drodzy Państwo, wszystkie wydarzenia nasze, wszystkie wydarzenia ważne, miejskie też, to właśnie pan Jacek przygotowuje materiał muzyczny i artystyczny na, na te wydarzenia specjalnie dla Was. Wielki ukłon w Pana stronę i wielkie podziękowania za lata serca, pasji. Prosimy o brawa dla niego, to jest muzyk, więc może dostać takie głośniejsze. Łukasz Krakowiak reprezentuje dzisiaj Telkap, naszą pruszkowską telewizję. Telkap jest z nami od bardzo, bardzo wielu lat. Jesteście Państwo na naszych największych wydarzeniach. Zawsze pamiętacie o nas, pokazujecie to, co u nas się dzieje, także ja to bardzo doceniam. Dziękuję Wam w imieniu swoim, w imieniu moich poprzedników. No i oczywiście powiem, że polecamy się na przyszłość. Dziękujemy bardzo.
Dobrze, szanowni Państwo, zapytałam tutaj e, przedstawicieli.
Needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Lord, we don't need another mountain. There are mountains.
Stop your dying, come on, do it for me. I love you round, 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 'cause you're so sexy. Yes, she is. She tastes like cola, sweet, sweet sugar cola. When I took a sip from her lips, she sent me on a trip. She keeps me up at night.
Gorgeous, oh, I'm so gorgeous, gorgeous, I'm so gorgeous, gorgeous, yeah, I'm gorgeous, gorgeous, I'm so gorgeous, gorgeous. They see me glowing, glowing, I'm so gorgeous, gorgeous.
Five, four, three, two, one. Level up, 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 level up. All this on me so yummy, all this sauce so yummy. No, you want this yummy, yummy all in your tummy. Level up, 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 level up. All this on me so yummy, all this sauce so yummy. No, you want this yummy, yummy all in your tummy.
You out in Mercedes Factory. Today I'm thinking about the things that are deadly. The way I'm drinking you down, like I wanna drown, like I wanna end me. Step on the glass, staple your tongue. Ah, bury a friend, try to wake up. Ah, cannibal class, killing the sun. Ah, bury a friend. I wanna end me. I wanna end me. I wanna, I wanna, I wanna end me. I wanna, I wanna, I wanna. What do you want from me? Why don't you run from me? What are you wondering? What do you know?